Witam wszystkich. Powtórne pomiary <clears throat> wiertareczki WS15. Dlaczego powtórne? Jeden z tutaj z komentatorów pod poprzednimi pomiarami zwrócił mi uwagę, że one były nieprawidłowe i miał zupełną rację i dlatego powtarzamy. Teraz mamy wrzeciono wysunięte maksymalnie i trzpień od uchwytu wiertarskiego. Po prawej stronie czujnik do 1/100, po lewej stronie czujnik do mikrona do 1/1000. No i co się dzieje? Po lewej stronie mamy prawie 6 setek. Po prawej stronie też mamy 6 setek. Czyli dwa razy więcej niż dopuszcza dokumentacja techniczno-ruchowa. Jesteśmy po wymianie łożysk wszystkich, znaczy wszystkich we wrzecionie i tutaj w mechanizmie przekazania napędu. Niedawno robiłem pomiar, wychodziło to samo, wyjąłem jeszcze raz wrzeciono, jeszcze mocniej skasowałem, luz dokręciłem i nadal mamy to samo. 6 setek, około 6 setek. Podejrzewam, że problem jest właśnie tutaj w tym elemencie. Jak się zdejmie koło pasowe, tam są dwa łożyska, one są wymienione, ale tam mi się wydaje, że jest problem. Jak założyłem uchwyt wiertarski i wałeczek na uchwyt, no to jakaś tragedia, to wychodzi 2,5 dychy bicia. Widać je gołym okiem, nawet teraz widać, nie wiem czy to widzicie, ale wałeczek delikatnie tak. Nie wiem, czy będę to jeszcze robił.
Dla mnie 600 tu jest akceptowalny, ale na uchwycie bicie wiertła, no to troszkę za dużo jest. Szczerze mówiąc, kończą mi się pomysły, co tutaj jeszcze można by było poprawić. Może jakieś sugestie. Dziękuję.